Witam wszystkich, z tej strony SudoKamil. Zapraszam Was do obejrzenia kolejnego odcinka serii Mini Sudoku, w której rozwiązujemy plansze nieco bardziej niestandardowe, w których obowiązują jakieś dodatkowe zasady, których nie spotkamy raczej w sudoku klasycznym. I dzisiaj plansza Anti-XV. Zaraz wyjaśnimy, o co z tą nazwą chodzi. Wytłumaczmy sobie zasady tej planszy na początek. Mianowicie standardzik, jeśli chodzi o sudoku 6x6, czyli wpisujemy cyfry od 1 do 6, tak aby się nie powtarzały w żadnym z wierszy, żadnej z kolumn, ani w żadnym z takich prostokątów, które reprezentują bloki. Mamy klatki, czyli tutaj nawiązanie do Killer Sudoku. Mianowicie cyfry w klatkach sumują się do liczby podanej w lewym górnym rogu tej klatki, czyli suma tych czterech cyfr musi być równa 10, albo suma tych trzech cyfr musi dać 7. Cyfry nie mogą się powtarzać w klatkach, to też jest dosyć często, jest na ogół właśnie w Killer Sudoku tak jest, że te cyfry w klatkach się nie mogą powtarzać. I co więcej, to anty-XV to może być nawiązanie do XV Sudoku, mianowicie tam może pamiętamy, że znak V pomiędzy dwoma polami oznacza, że cyfry sumowały się do 5, a znak X oznacza, że cyfry sumowały się do 10. I to anty-XV, to domyślamy się, że to zabrania nam tego sumowania, tylko tym razem dotyczy to tylko klatek, a zatem w obrębie klatki cyfry sąsiadujące ze sobą o jedno pole w pionie lub w poziomie, podkreślam, tylko w pionie lub w poziomie, tutaj jest słowo ortogonali, czyli w tym wypadku mówimy o sąsiedztwie w pionie lub poziomie. Cyfry nie mogą sumować się ani do 5, ani do 10. Na przykład w tej klatce nie mógłbym obok siebie postawić 1, 4, albo nie mógłbym tutaj tak 1, 4 ustawić, bo po prostu sumowałyby się do 5 i sąsiadowałyby ze sobą w sposób ortogonalny. Tak samo nie mogę na przykład 2, 3 obok siebie postawić, też to jest zabronione. I jeszcze taka jedna kombinacja, która odpadnie nam, to jest 4, 6, bo ona nam daje 10, czyli 6, 4 też nie może być obok siebie, tylko w obrębie klatek, podkreślam. Na pozostałych polach może się tak zdarzyć, ale w obrębie klatek tak być nie może. I to pewnie nam jakoś tu pomoże zaatakować te klatki. W jaki sposób? Zobaczymy to na tym rozwiązaniu. Zachęcam Cię do zmierzenia się z tą planszą samodzielnie jak zwykle. Link do planszy pozostawiłem w opisie. A ja w takim razie zabieram się do rozwiązania, też restartuję swój zegar i mówię, rozwiążmy kolejny sudoku. Ok, i tutaj przydadzą się kilka takich kombinacji, które warto znać w przypadku Killer Sudoku. Mianowicie na przykład tutaj w czterech cyfrach ma nam dać suma 10, to jest tylko jedna taka kombinacja i to jest 1, 2, 3, 4. Nie ma innej kombinacji czterech cyfr od 1 do 6, która dałaby nam w sumie 10.
I teraz pewnie ta zasada, że te cyfry nie mogą być obok siebie, tak żeby sumowały się do 5 lub 10 w obrębie klatki, jakoś to nam wyjdzie. Tu moim zdaniem jest za wcześnie, żeby o tym mówić, także to sobie odpuszczę. Teraz tu siódemka. Jest tylko jedna kombinacja, która w sumie trzech cyfr daje 7 i jest to 1, 2, 4. I to już jest akurat moim zdaniem lepsze do zaatakowania, ponieważ w obrębie tej kombinacji 4 i 1 nie może być obok siebie. No to jak to uzyskamy? Ano w ten sposób, że pomiędzy tutaj postawimy dwójkę. Te cyfry 4, 1 trzeba po prostu rozdzielić. Jedyną taką opcją jest po prostu wstawienie dwójki pomiędzy nimi. Także fajny początek. Jest stąd znikają dwójki. Teraz ta dwójka zerka na te trzy pola z obrębie klatki, kasuje stąd dwójkę, więc w tej klatce dwójka musi być tutaj. I teraz na mocy tej zasady znowu zabraniamy sumowanie w obrębie klatki obok siebie do 5 lub 10, czyli dwójka nie może stać obok trójki. Nice. To teraz w tym wierszu mam 1, 2, 3, 4, czwórkę, więc tutaj brakuje mi do wpisania jeszcze cyfr 5, 6. To na przyszłość zostawmy. Teraz, jeśli chodzi o tutaj klatkę z ósemką, to tutaj są dwie możliwe kombinacje. Jest kombinacja 1, 3, 4 i 1, 2, 5. I zastanówmy się teraz, <clears throat> jak to będzie z tymi kombinacjami. Na pewno jedynka jest w obrębie tych pól. To na pewno nie ulega wątpliwości, bo zarówno w kombinacji 1, 3, 4, jak i 1, 2, 5 cyfra 1 się nam pojawia. I teraz, czy któraś z kombinacji już zabroniona? Tak, nie za bardzo widzę dlaczego. No wpiszmy na razie wszystko może, czyli 1, 2, 3, 4, 5, bo to są wszyscy możliwi kandydaci. I teraz tak, obok dwójki nie może być trójka. Coś jeszcze mogę tu usunąć. Stwierdzę, że w tym polu nie może być czwórki, bo gdyby to była czwórka, to musiała być kombinacja 1, 3, ale wtedy w którymś z pól byłaby jedynka i to by sprawiło, że cyfry sumowałyby się do 5 w obrębie klatki obok siebie. Czyli w tym polu na pewno czwórki być nie może. Ale tak poza tym to niespecjalnie też widać, co dalej by z tym fantem zrobić. Analogicznie tu jest historia, czyli tu też trzy cyfry w sumie dają nam 8, bo to znowu to jest 1, 1, 2, 3, 1, 2, 5 albo 1, 3, 4. I analogicznie jak poprzednio tu nie może być czwórki, no bo wtedy to byłoby 1 i 3 i gdzieś tam suma byłaby równa 5 obok siebie. Ok, tutaj w ogóle skoro mamy 2, 1, 4 w kolumnie, to tu brakuje nam jeszcze 3, 5, 6. To warto akurat moim zdaniem zanotować. No i co dalej?
A, tak samo teraz w tej klatce. Tu nie może być czwórki, no bo jedno z tych pól musiałoby mieć tu jedynkę i znowu któraś z sum byłaby równa 5 obok siebie. Czyli tu nie ma czwórki na pewno. Aha, jedynki też w sumie nie może być tutaj. Właśnie, bo gdyby tu była jedynka, to to musiałoby być czwórką, no i mamy znowu problem, ponieważ dwie cyfry obok siebie sumują się do 5, a co jest zabronione na mocy zasad planszy. Czyli tu jest w takim razie 3 do wpisania, super. Nice. To teraz twierdzę, że tu też... A nie. Chciałem powiedzieć, że tu nie może być jedynki, bo tu nie ma wtedy czwórki, ale to nie jest w obrębie tej samej klatki, więc tutaj trochę zmyślam. To co dalej w takim razie? Tu nie może być trójki w takim razie. Tu nie może być dwójek, nie wiem dlaczego nie usunąłem tych dwójek. Czyli jakby to była kombinacja 1, 2, 5, to 2 musiałoby być tu w takim razie. O, a to jest bardzo fajny trik, pokażę, fajny trik. Wiemy, że na pewno w jednym z tych trzech pól jest na pewno jedynka, bo każda kombinacja trzech cyfr, która daje 8, zawiera jedynkę. 1, 2, 5 albo 1, 3, 4. No i zobaczmy, że wszystkie te jedynki zerkają na to pole. Mianowicie, jeżeli w którymkolwiek z pól będzie jedynka, to w tym polu nie będzie jedynki, bo albo będzie ona widoczna z poziomu wiersza, na przykład przez tę jedynkę, albo z poziomu bloku przez którąś z tych jedynek, czyli w tym polu na pewno nie ma cyfry 1, czyli tu jest w takim razie 4. Bardzo fajny trik, czyli tu jest 1, tu więc jest 4, tu jest 1. Nice, bardzo fajne, to uprościło nam rozwiązanie planszy, czyli stąd znika mi czwórka i tak samo tu. I teraz, ponieważ zniknął mi kandydat 4 z tej klatki, tu została mi tylko jedna kombinacja, która da mi 8 i to jest kombinacja 1, 2, 5. Nie może być 1, 3, 4, bo już nie mogę, tu czwórki nie mogę wpisać. Czyli tu jest 1, 2, 5 do wpisania, no i wiem, że dwójka jest w takim razie w tym polu, a tu jest para 1, 5 do uzupełnienia. Więc tą trójkę usuwam, mam parę 1, 5 i teraz w pozostałych polach u moim wiersza brakuje mi jeszcze 3, 6. Nice. Tu nie może być dwójki na pewno. Tu w bloku brakuje mi 3, 5, 6, też tu wpiszę. Niestety dwójka tylko obok trójki nie może być, a tu jest 1, 5, więc tak trochę nie za bardzo mi to pomaga. O, trójka 3, 5, 6 w obrębie kolumny, a to ciekawostka. Czyli tu nie może być 3, 5 po pierwsze, a po drugie pozostałe cyfry do wpisania to są 1, 2, 4 w tej kolumnie. No ale zobaczmy, że tu nie może być 2 ani 4, czyli tu jest w zasadzie 1 do wpisania, ale super. A zatem tu jest do wpisania w pozostałe cyfry w kolumnie 2, 4, to musiała być para 2, 4. I ta para działa też w obrębie tego bloku, czyli tu też muszę wpisać, czego brakuje? 1, 3, 5, 6. No wpiszmy wszystko, niech będzie.
Ale teraz zauważmy, że jedynka w tym bloku jest, no a nie może być typu A, czyli w jednym z tych dwóch pól jest na pewno jedynka. I to zerka nam na całą tę kolumnę, w szczególności stąd usuwa jedynkę, no bo gdybym tu miał jedynkę, to teraz nie miałbym gdzie do wpisania jedynki w bloku. Czyli tu muszę być 5 w takim razie. Tu jest 1. Znikają piątki. Nice. Tu nie ma jedynki na pewno. Piątka mi stąd znika, też warto to zanotować. I co jeszcze? Tej kombinacji dalej nie znam, to jest dosyć frustrujące. Ok, widzę fajny trik. Nie wiem, czy on był tutaj jakby zamierzony przez autora tej planszy, ale bardzo mi się podoba ten trik, ponieważ w tym polu jest 2, 4 lub 5. I teraz zobaczmy, że gdyby tu nie było piątki, załóżmy, że ta piątka mi znika, to mam parę 2, 4 teraz w obrębie klatki. Teraz 2 plus 4 daje mi 6 i plus 2 dałoby mi 8, ale to jest sprzeczność, bo tutaj mamy 6 i plus 2 musiałby dać 8, ale to by znaczyło, że dwie dwójki musiały powtarzać w obrębie klatki. To jest oczywiście zabronione, cyfry nie mogą się powtarzać w obrębie klatki, a zatem w tym polu nie może być ani 2, ani 4. Musi tu być 5. Super. I teraz tu jeszcze nie ma piątki, więc piątka w bloku jest tu. A po drugie, kombinacja, która da mi w trzech cyfrach sumę 8 z piątką, to jest 5, 1, 2. No to wiem, że tu jest 1, a tu jest 2. Czyli tu jest 4, tu mi znikają jedynki. Upsi. Że fajny trik tutaj nam. Fajny trik z tą klatką. Bardzo to mi się podobało. Ok, teraz ja się tą klatką jeszcze nie zajmowałem, ale wiem, gdzie jest jedynka w tym bloku. Musi być na dole i to w lewej kolumnie. I teraz a, gdzie jest dwójka teraz w tym bloku? Nie może być w tych polach, nie może być w tym polu, czyli dwójka jest tu. I teraz 1 plus 2 plus to jest 3, plus 6 daje mi 9. Tu jest więc 3, 6, 3, 6, 6, 5 i 3. I tu jest 6, 3. Zobaczmy, jak to po sznurku bardzo ładnie poszło. Teraz w tej kolumnie szóstka musi być tu, a tu jest 4. Tu brakuje nam 2, 5, 2 jest tu, tu jest 5. Tu nam brakuje 5 i 4, piątka jest po lewej, czwórka w środku. I tu brakuje 4, 3, to 4 jest tu, a tu jest 3. Wow, niecałe 10 minut. Bardzo fajna plansza, bardzo fajna logika z tym anti-XV. Tu tak naprawdę było anti-V, bo jak się dobrze przyjrzymy, to nie było możliwości, żeby dwie cyfry obok siebie w klatki sumowały się do 10, no bo wtedy by po prostu to rozsadziło którejś z klatek, te sumy po prostu byłyby za duże. Także tutaj raczej anti-V się nam weszło do akcji. Niemniej jednak warto zwrócić uwagę, że Zarówno ta suma 5, jak i 10 była zabroniona. Ten początek był bardzo fajny z tą klatką 7, potem jakieś zabawy z tymi klatkami z ósemką, jakieś tutaj sztuczki związane z tym, żeby nie dopuścić sytuacji, żeby cyfry sąsiadujące w obrębie klatki sumowały się do 5. I ta plansza nam całkiem tutaj fajnie poszła. Mam nadzieję, że udało Ci się tę planszę rozwiązać, również tutaj sporo nauczyłeś się przy okazji rozwiązując tę planszę. No i tradycyjnie zachęcam Cię do oceny tego materiału, do komentowania. Jeśli chciałbyś być na bieżąco, to oczywiście zachęcam do subskrypcji. Tymczasem powoli się z Wami żegnam. Życzę tutaj owocnego rozwiązywania podobnych plansz sudoku niestandardowego. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia w kolejnym materiale poświęconemu sudoku. Pozdrawiam.